Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu drugi. Jeżeli zabiera ci płaszcz, nie broń mu szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, i nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy tak samo czynią, jeżeli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą i utrzęsioną, wypełnioną ponad brzegi, wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bóg nam daje na dzisiaj tę Ewangelię, abyśmy spojrzeli na nasze życie, spojrzeli na różne wydarzenia, które mieliśmy. Niektóre są w nas świeże, niektóre były jakiś czas temu, ale Ewangelia, którą dzisiaj słyszymy, dotyczy każdego. Nie tylko, że polecenie Boże jest dla każdego, ale każdy z nas ma osoby, które nam były trudne w życiu i najprawdopodobniej każdy z nas był też dla kogoś trudnym.
Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Trudno się uchować do pewnego wieku. Nie wiem, jaki to jest wiek, 40, 50, może wcześniej. Trudno się uchować, żeby nie mieć nieprzyjaciół. Nawet jeśli próbujemy z każdym po kolei to wyjaśnić, co zaszło, co się stało, to i tak ostatecznie lądujemy tak, że mamy nieprzyjaciół. Czy mamy ludzi, którzy nas nienawidzą? W wieku 40, 50, 60 lat? Najprawdopodobniej tak. Najprawdopodobniej tak. Może ktoś się uchował, ale najprawdopodobniej, czy to z rodziny, czy z sąsiedztwa, czy to z byłych rodzin, bo się rodziny posypały, czy to z byłych rodzin dzieci, czy wnuków, czy w pracy. Mamy gdzieś ludzi, którzy nas nienawidzą, czasami może nawet nie wiemy za co, a czasami wiemy za co. To są sytuacje, które znamy, osoby, które nas przeklinają, osoby, które nas oczerniają. Mamy takie, znamy takie osoby. Każdy z nas ma swoją historię życia. I teraz to, co Pan Jezus nam mówi dzisiaj, myślę, że jesteśmy w takiej grupie pobożnej. 2 godziny, 2,5 godziny wytrwać w kościele w niedzielę i to jeszcze z chęcią, a niektórzy z was, jak widzę po twarzach, przyszliście do kościoła po raz drugi. Adrian, który tutaj jest ministrantem, był rano o 8 też w kościele. I tak dalej. Jesteśmy osobami, które słuchają Ewangelii i zmagają się z tymi słowami. Bierzemy je sobie do serca. Próbujemy odpowiadać, tak jak Jezus mówi, nadstawiając drugi policzek. Ale przychodzi taki moment, kiedy po nadstawieniu drugiego policzka okazuje się, że jest potrzebny trzeci, czwarty i piąty. I ta twarz się trochę zniekształca i zadajemy sobie pytanie, czy to o to Panu Jezusowi chodzi? Czy to tak ma wyglądać? Gdzie jest ta granica? Bo uderzają, uderzają, ja nie umieram. Pan Jezus dostał tych razów wiele, ale szybko skonał i mógł zmartwychwstać, a ja już 10 lat, 15, ktoś powie. I cały czas ten policzek, a może już jest ten moment, że się wycofałeś, że powiedziałeś, tu się już nic nie da zrobić, ja tego więcej nie zniosę, moja wyporność już jest przekroczona, zamykam swoje serce.
I to są historie życia, które mamy, które próbujemy sobie jakoś ułożyć, żeby móc dalej żyć, żebyśmy mogli dalej normalnie funkcjonować i uwielbiać Boga i chwalić. Często jest tak, że nie wiadomo, czego tak naprawdę Pan Bóg chce w tej sytuacji. Co jest tym nadstawieniem kolejnego policzka. Natomiast jedno jest pewne, że Bóg chce, żebyśmy zawsze przebaczyli, żebyśmy zawsze błogosławili i żebyśmy zawsze byli zdolni do dobra. Pamiętam taką sytuację ze wspólnoty, to była akurat ze wspólnoty niesakramentalnej, którą się opiekowałem w Łodzi. I tam była taka sytuacja, gdzie osoba już była w nowym związku, nowe dziecko, a tam ze tego starego związku zachorowała była teściowa. I trzeba było pomóc troszeczkę, bo ten były mąż, syn okazywał się niedojrzały. I chociaż pluł i swoje zrobił, i też wobec teściowej, i to ta kobieta się zdecydowała, że w takim razie będzie chodzić do szpitala, żeby się nią opiekować. Ale nie zawsze mogła. Więc wtedy, jak nie mogła, to do szpitala chodził jej nowy mąż. Do byłej teściowej, jej męża, który nie miał ochoty chodzić do matki. I to są takie historie, które właśnie myślę, że tego Bóg oczekuje. Nie chodzi teraz, że trzeba czasami jakichś wielkich gestów czy pojednań, które są niemożliwe za racji zamknięcia serca, ale przychodzi taki moment, gdzie Bóg daje przestrzeń. I w tej przestrzeni pokazuje, możesz zrobić coś, co jest heroiczne na kogoś, kto cię oczerniał i gdzie nic nie musisz. Możesz pójść i po prostu się zaopiekować, przewinąć, nakarmić. Zrobić to z miłości do żony, z miłości do człowieka. A może z miłości do Pana Jezusa w duchu Ewangelii, że tam, gdzie oczerniali, tam się módlcie, tam błogosławcie.
My takie historie z życia znamy. To nie jest tak, że opowiedziałem wam coś, co jest rzadkie, ale w różnych innych krzyżówkach życiowych to się zdarza. I myślę, że czasem to jest wobec bratowej, siostrzenicy, czy różne sytuacje, które mamy. I myślę, że coś takiego w naszym sercu czasem się rodzi, że ja tak bym chciał, że jak Bóg mi da taką okazję, to chcę to zrobić. A te historie życia są przeróżne. Czasem to będą ludzie obcy, tak jak w tej sytuacji, co wam powiedziałem, gdzie ten mężczyzna chodził do tej kobiety do szpitala. To może być ktoś zupełnie obcy, to może być ktoś z pracy, przez którego straciłeś swoją pracę, przez którego oczernienie, zniesławienie dużo wycierpiałeś. Ale przychodzi moment, gdzie zobaczysz tę osobę w rowie i jedno, co się rodzi, to zasłużyła na to. Albo Bóg ją pokarał, albo jak nawet już wiemy, że Bóg nie karze, to zasłużyła na to. A Jezus chce od nas, żebyśmy wtedy zrobili to, co mówi, jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli chciałbyś, żeby w takiej sytuacji ktoś cię z tego rowu podniósł, to zrób to samo. Nawet jeśli to jest osoba oczerniająca, przeklinająca cię i ta, która cię nienawidziła i oskarżyła i bardzo ci pogmatwała życie. I do takiej otwartości Bóg nas zaprasza, bo On taki jest. Czytamy w Ewangelii, że Jezus mówi, On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Taki jest Bóg. Dobry dla niewdzięcznych i złych. Dla tych osób, które tak odbieramy jako niewdzięczne i złe, Bóg jest dla nich dobry. I to jest sprawiedliwość Boża, bo często nam się włącza sprawiedliwość Boża taka, że dla tych, co wyrządzili jakieś zło, to na pewno Bóg też będzie dla nich zły. A Bóg nie ma w sobie zła. Bóg nie ma w sobie zła. To są nasze wyobrażenia i pragnienia czasem o Bogu, żeby dla niektórych był zły, a dla niektórych był dobry. Oczywiście ta grupa, dla której ma być dobry, to ja tam zawsze będę.
A Jezus mówi, to nie tak wygląda. Po pierwsze, Bóg jest dobry dla każdego, a to, w której grupie będziesz, co do sądu, to taką miarą, jaką mierzysz, taką ci odmierzą. I odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. No ale ta osoba przecież już tyle razy, tyle razy rozmawialiśmy, tyle razy prosiłem, tyle razy prosiłam. Już miało się zmienić, a ona kolejny policzek, to co? No to wtedy trzeba sobie przypomnieć, ile razy mam przebaczyć. Ile razy mam przebaczyć. Widzimy, że to jest trudna Ewangelia, że Ewangelia jest trudna, że miłość jest trudna. Ta, do której Bóg nas zaprasza, rozróżniając, że co z tego, że jesteście mili dla tych, którzy dla was są mili. Przecież poganie też to robią, grzesznicy. A czym się różnisz przez to, że poznałeś Jezusa? Co ma mnie różnić? No właśnie to, że jestem miły dla tych, którzy są dla mnie niemili. No i tu jest to pytanie, które w ogóle, jeżeli chodzi o nasze wychowanie w wierze, czy my w ogóle takiej postawy chcemy? Czy chcemy, żeby papież był miły dla tych, którzy są dla niego niemili, dla Kościoła? Czy raczej uważamy, że papież powinien być niemiły dla tych, którzy są niemili dla Kościoła? To jest naprawdę duże pytanie. Pytanie o Kościół, pytanie o nas. Czy chcesz, żeby twój mąż był niemiły dla tej osoby, która jest dla ciebie niemiła? Czy żeby był miły dla tej osoby? To jest pytanie o nasze serce. Czy chcesz, żeby był dobry dla kogoś, kto dla ciebie jest niedobry? Czy żeby się z tobą zjednoczył w bólu i był niedobry dla tej osoby, bo dla mnie jest niedobra? Zobaczcie, jakie mamy serce. Co tam się rodzi, jak chcemy czasami, żeby ktoś nas poparł w nienawiści. Nie nazywamy tego nienawiścią. W byciu niemiłym, w byciu gorzkim, w żądleniu. Skoro mnie urządlił, to przecież skoro mnie lubisz, to też musisz urządlić tę osobę. Jedność chrześcijan w żądleniu.
Jedność nas, ludzi wiary, żeby uderzyć tego, kto uderzył. To jest wołanie Boga o nawrócenie naszego serca. Jezus jest tym, który stawia nienawiści mur, niezależnie od tego, czy w tym stawianiu granicy złu uczniowie są z Nim, czy uciekli. Niezależnie od tego, czy Kościół jest z Nim w tym momencie, czy uciekł, czy większość Kościoła jest przeciwko, czy jest za. Jezus jest tym, który stawia granicę złu, a tą granicą zła jest miłosierdzie. Czy chcemy, czy nie chcemy, czy mamy inne pomysły na życie, to jest sposób działania Boga, że jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Mamy mszę uzdrowienie. Modlimy się o zdrowie, o uwolnienie naszych serc. To jest dla każdego z nas dzisiaj Ewangelia. Dla mnie to jest Ewangelia. To jest Ewangelia dla duchownych, dla tych, którzy przewodzą Kościołowi i nauczają. Czasem nauczają nienawiści w imię Boga. Czasem tak robimy, może robię. A może po prostu tego oczekuję. Może nie mówię, ale oczekuję. Bracie, bądź ze mną i razem ze mną bądź zjednoczony w nienawiści, w oczernianiu, w odwecie. Zakończę, powtarzając jeszcze raz słowa, które Jezus mówi o Ojcu, mówi o sobie, mówi o Bogu. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Amen.